Po jakimś czasie pewne osoby również zaczęły się interesować moją bazą. Niestety nie byli oni pierwszymi ani nie ostatnimi. A to wszystko był dopiero początek.
Zabiłem Gruna?
Bardzo mądrze, przed tropikalną do wody.
Fuck, umarłem. Aaaa! Zabiłem. Typ.
Gdzie? Gdzie?
Przy mnie. Na wiwernie jest.
Mam niedaleko działko. Musimy go tam sprowadzić.
Po jakimś czasie było to zauważenia, że przeciwnicy nie nosili na sobie żadnych rzeczy, latali tylko na wywernach i próbowali nas zabić. Więc działko byłoby idealnym sposobem na wyeliminowanie ich.
Tutaj wyżej na... O, widzisz? Tutaj u mnie.
No widzę, widzę.
Leci.
Leci, leci.
Mam go.
Zestrzelony?
Da, zabiłem go.
Jego wywalądowała. Widzenia ziemi w klipie.
Po zebraniu paru znajomych postanowiłem, że wybiorę się na pająka i tam ogarnę sobie lepsze działka do obrony bazy.
O, uważajcie na te strzały. Wysiadaj, Kaja. I stój tu.
Wy już.
Wsiadaj ktoś. Wsiadajcie ktoś.
Już.
Wsiadaj.
Dobra.
Wsiadaj.
Ciao.
Żegnaj, kangurze, kochałem cię.
Ale to tak szybko idzie, Jerzy.
No wiem, dobre strzelby mamy.
Na luzie będzie.
I cyk! Ostatni strzał.
O kurde, ile poznane.
Mamy.
W późniejszym czasie wybrałem się na małą wycieczkę, żeby ogarnąć jajka wiwern.
Tak, poczekaj tu, ja polecę. O, typ tu jest.
Tym wywerną.
Zamroziłem go. Typ na gryfie.
Tej kurwy też nie lubię.
Zamroziłem?
Ta.
Uważaj, bo tu typ jest. Został.
Bije z pompy. Bije z pompy.
Go.
Mam 3/4 HP na P. A tym. Nie mam w ogóle tego staminy. Dobra. Uskoczyłem w ostatnim momencie.
Dawaj go.
Nie mam staminy. Byku.
Go. Możemy podejść pod tego, pod działko.
Gdzie jest działko?
Tutaj, dawaj. Chodź tu, tu, tu.
Idę.
Rozwalimy ich. Dawaj, dawaj.
Regeneruję tu staminę. Trzyma się ten gryf, kurde.
Pamiętałem tylko dla ludzi.
Dobra, dawaj na razie pod wieżyczkę wróćmy i tyle.
On biegnie za tobą. Weź go tego. Weź go zatrzymaj.
Dobra. No mam go. Ta, ale oni zwiali gdzieś. Nie wiem, czy nie polecą po nowe dynki i nie wrócą. Więc wolę nas zregenerować, wiesz co, pod wieżyczką. No ja już od wulkanu odchodzę, jestem właśnie przy tych górach.
Biją mnie, wiesz, strasznie. Próbuję ich zwabić do jakiegoś działka, wiesz? Może obiłem?
No, trochę biłeś.
Uważaj, bo dostajesz.
O, strzelają do nas, no. A nie mogę się ruszyć, kurwa, bo mi srać zaczął teraz.
Sorry.
Luz.
Dostał w cholerę. Masz amunicję do snajperki?
Nie.
Masz broń, masz strzelbę? Trzymaj go, trzymaj go.
Kurwa, mantisy zasrane.
Ledwo żywy jest. Podniósł mnie, ale uciekam. Pilnuj tego, mojego Managarmra.
No a bo ty tam jesteś, kurde. Bo cię zdjął faktycznie. Czemu on ci bije? Co to tylko bije tego Managarma? Teraz mnie zdjął. Mam skrzydełka, spokojnie.
Fuck, zbagowałem się, zbagowałem się. Zamroziłem go? Zamrożono już było, wiesz?
Wywerna za tobą.
Wiem, zszedłem specjalnie, żeby nie... Tak, złapałem je.
Ile ono ma HP?
O, umiera. Rozwalę mu to.
Skąd on kurwa wali, bo nie widzę go.
Uważaj na... Bijemy tego? Ale...
Gdzie on kurwa jest teraz?
Tutaj, pod tobą bij! Bij cały czas! Mróź go, dostał jeszcze raz.
Nie mam many, nie mam staminy w ogóle.
Dostał jeszcze raz. Dobra, zabierz go. Odejdź, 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 ja go zwrótuję. Ty pilnuj mnie.